Siemaneczko widzowie, dzisiaj lecimy Dawida zimowym autkiem.
Na którym planujemy zrobić tuning świąteczny samochodu oraz czeka was coś specjalnego w dalszej części odcinka. Oglądajcie do końca.
A teraz lecimy na kolejną miejscóweczkę.
Samochodu.
Nie no zobacz, nic ją nie, nie rusza.
No i ludzie co mają? Ludzie mają renifery jakieś tutaj pomutowane. A kto ma choinkę tutaj? To jesteśmy już przygotowani. Kupiliśmy wszystkie potrzebne nam rzeczy.
Pokaż, pokaż co kupiliśmy.
Tak, zobaczcie. Kupiliśmy tak. Jak możecie zauważyć, czapka elfa jest nieprzypadkowa, ponieważ ja będę elfem. Kubunia, jak tu możecie zobaczyć, tak samo jest strój Mikołaja. Kubunia będzie dzisiaj Mikołajem.
Ho, ho, ho!
Oraz mamy żelki. Żelki przygotowane po to, aby rozdawać widzom.
Ludziom, po prostu, damy ludziom, żeby mieli miłą niedzielkę, po prostu.
Ludziom, po prostu umilić im dzień. A cukierki mam, spakujemy w taką fajną skarpetę.
Do skarpety.
Dwie takie skarpetki mamy.
I każdy będzie mógł sobie wylosować.
Dokładnie. A na, żeby samochód bardziej jeszcze rzucał się w oczy, przygotowaliśmy dwa fajne papiery świąteczne.
Bo będziemy oklejać furkę. Tanim kosztem.
Będziemy oklejać. I wam to pokażemy. Mamy dziesięć metrów jednego, dziesięć metrów drugiego, dwadzieścia metrów, więc myślimy, że fajnie nam to wystarczy na dużo elementów.
Lecimy.
Patrz, zobacz tu. Utnij ją po prostu. Utnij ją tutaj, tylko nie po lakierze.
Kurwa, to się nie tnie. <laughs> Tak jak powinno.
Delikatnie trzeba było odciąć, delikatnie. Dobra, tnij, tnij.
No czekaj, czekaj.
Tnij tam.
Jest klasa. Klasa sama w sobie. Zobacz, jaki wrapping jest.
No.
Pyk. Proszę bardzo. O!
Zobaczcie widzowie, jak już to, jak już zaczyna to wyglądać w ogóle, nie?
Proszę bardzo. Ha, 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 ha.
Kurna.
Ha, ha, ha.
Tutaj jeszcze, Kubuś, przy końcu tutaj daj.
O, dobra.
Tu jeszcze przy końcu. Kogoś miał być dzisiaj Mikołajem, a chyba jednak zostanie Grinchem. Taki ma śmiech, że oj. Ale no chyba będzie dobrze wyglądało, mi się wydaje, widzowie. Chyba będzie dobrze, będzie się rzucało w oczy. Już się rzucało w oczy, ludzie się patrzyli, jak samą choinką jechaliśmy, bo no u nas na wiosce to jest nowość, jak ktoś jedzie z choinką na dachu. No przeważnie to ludzie ładują jakąś przyczepkę, a nie na dachu choinkę wiozą, nie?
Już jesteśmy po wstępnych okleinach prawych drzwi.
Nie. Y
Maseczkę już zrobiliśmy w P P F I-ku i oklejona folią. Powiem wam widzowie, efekt jest naprawdę piorunujący.
piorunujący.
Nie spodziewaliśmy się sami, że to będzie aż tak dobrze wyglądać, ale naprawdę.
Z daleka wygląda człowieku, jakby profesjonalista to oklejał. Z bliska no raczej nikt nie będzie podchodził, ale z daleka jest łoj, ale jest sztuka. Lufa jest jak nie wiem.
Ale jest petarda.
No to już kończymy, zostaną nam dwie, jeszcze te drzwi, jeszcze jedne i ruszamy w miasto. Czapeczka zimowa jest założona, polecam, złoty pięć, nie, dwa pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt czapeczka kosztowała.
No. Dobra. Y...
Ale już jest tak zimno, jest strasznie, jest na pewno na minusie. A my dla was i tak to robimy.
Bo my was wszystkich kochamy.
Zimno.
My was wszystkich kochamy.
Tak. Szczególnie tych, którzy w ogóle oglądają, lajkują, przede wszystkim lajkują i subskrybują ten kanał, żeby nas wesprzeć.
Dobra, dawaj przednią drzwi. Dawaj.
Klasunia wyglądasz, tak? Klasunia, no.
Ho, ho, ho!
Czy były dzieci grzeczne w tym roku?
<laughs> Czy dzieci byliście grzeczne? Powiedzcie Mikołajowi. A mam czerwonego kinola, gluty mi lecą jak sam skurczysyn, nie? Ale pozdrówki.
Chyba mniej więcej po tyle samo. Mamy sześć chyba. Już mamy po pół skarpety.
A gdzie jest ten nóż mój? A dobrze wygląda, czy mnie podwija?
Więc...
Dobrze wygląda.
A, jest Mikołaj!
Serio dobrze wygląda.
<laughs> Jest Mikołaj!
Elfik! Elfik! Jeł Mikołaj, jak jest?
A, lecimy.
Mamy przygotowane tutaj cuksy
Ho, ho, ho! Marek, jak jest? Byłeś grzeczny?
Starałem się.
Na kolanko do Mikołaja?
po prezencie.
A, Marek! Marek, jak ci się podobają moje sanie?
Eleganckie.
Jak tam, Marek?
Źle.
Ale dobre uczynki jakieś miałeś?
Tak.
Komu pomogłeś?
Rodzicom.
Wybierz se. Wsadzaj tu szybko. Nie?
Nie ma.
Nie, pan, no co ty?
Dobra, to zrobimy to tak.
Dawaj, wsadzaj tu rękę.
Rękę. Tu. Tu.
Wsadzaj tu.
Bierz sobie.
Jedno, nie więcej, bo...
O,
Co wylosowałeś? O.
Eee...
gumy, załóż gumę na instrument.
Zjedz se, zdrówka, Marek, żebyś rósł duży, nie?
O.
My już lecimy, bo dogrywamy dalej.
No, wesołych świąt.
Ze względu na problemy z dźwiękiem musimy pominąć drobną część materiału, ale dalej jest już wszystko w porządku.
A siostrę masz, brata? No i dobrze. To co tam najwyżej.
Wesołych świąt, tak?
Wesołych świąt życzymy, tak.
Tak, życzymy zdrówka wam wszystkim. Eee, no i dużo nakupiliście, to już nic nie będziemy dokładać.
I miłego dnia.
No, nie będziemy nic tam dokładać. No, zdróweczka. Zdjęliśmy już z renifera choinkę. Tutaj panu daliśmy za darmożkę. Pan stwierdził, że potrzebuje jej. Pewnie pan ją wykorzysta po prostu, a nam już by się nie przydała.
Tak, jak trzeba.
I no i tyle.
Ze względu na to, że nie udało nam się uszczęśliwić dużej ilości osób, lecimy na motopasterkę do Warszawy.
Pokażę wam, jak wygląda motopasterka, bo może część z was jeszcze nie ma auta albo nigdy nie było na takiej imprezie. Dzisiaj jedziemy samochodem z wypożyczalni, limuzyną, niesportową, spokojną, cichą.
Znowu wypożyczalnia od taty.
Wypożyczalnia od taty, dokładnie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i jakiegoś fajnego komentarza.
Dajcie nam znać, co sądzicie o tym odcineczku, a teraz my przechodzimy dalej i robię taki ruch, patrz o.
Siemano. Jestem i wam powiem tak. Zawsze byłem głodny, tymczasem nie będę. Dla każdego z chłopaków nawet przygotowałem po batoniku, proszę bardzo. Proszę bardzo batonika. Jestem przygotowany dzisiaj, nie, be nie będę dzisiaj głodny.
Zobacz, jaki bogaty jest, widzowie.
Będziemy jeść. Nic dzisiaj nie będzie narzekanka. Jedziemy prosto na Warszawkę. Widzimy się za chwilkę. To tak, widzowie, właśnie dojeżdżamy. Jesteśmy już w Warszawce. Dojechaliśmy. Kubunia zaraz pakuje się w strój. Jest śpiący, ale nie, da, nie damy mu spać.
Kubuję idzie spać, a idzie Mikołaj.
Zaraz się przebieramy. Będziemy rozdawać to, co nie dokończyliśmy w wcześniejszym dniu.
Dobra, czy panowie byli grzeczni? Zdjęcie z Mikołajem, co?
Druga.
Dla nich jest rózga. Idź, wystrugaj sobie. Nagrywaj kamerę, bo tu się Wiktoria zgadza na wszystkie yy, kruczki dotyczące naszego regulaminu, który przedstawiony został.
Nie, nieprawda, nieprawda.
Wytniemy, jak się nie zgadza.
Dobra.
Wiktoria, czy byłaś grzeczna w tym roku?
Byłam grzeczna cały rok, trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
Na pewno.
Na pewno.
Dobra, nie mnie to oceniać. Co nawijałeś w tym roku? Powiedz mi.
Uderzyłem niemiłego kolegę, który obrażał mi brata.
Pokaż rękę.
Mamy, mamy się słuchałem.
Czyli sto procent!
Na ile, na ile procent?
sto dziesięć.
To jest, dobra! W tym roku.
Byłam grzeczna.
A, kłamiesz mnie.
Nie.
Nawet tu ktoś z widowni mówi, że kłamiesz.
A ja jestem bardzo grzeczna.
Dobrze, przymknę oko w tym roku, przymknę oko.
Dobrze, dobrze.
O!
Byłam grzeczna.
Tymek w tym roku był bardzo grzeczny, tak nam powiedział.
Najwspanialszy święty Mikołaj, jakiego spotkałem.
Daj losować dla Patrycji. Tutaj coś na osłodę, ale
Tylko żeby znów nie były niebieskie.
Daj.
nie podglądaj, nie podglądaj.
Losowanie. No.
Słodkość, żeby ci ten wieczór
Wow!
No.
lepiej minął.
Dziękuję.
Proszę bardzo, wesoły świąt przytula z Mikołajem, proszę bardzo.
Każdy zna co innego.
Proszę bardzo, no, na poprawę. Proszę bardzo, wesołych świąt.
Co masz?
Nie no, panowie, Boże, święty Mikołaju, jesteś wspaniały.
O, przytulas od Mikołaja.
Uwielbię was. Elfie kochany.
E, e, e. Zdrówka, szczęścia, pomarańczy. Kto tam, kto tam niech ci, nie wiem.
Nago tańcz.
Tak, no i wszystkiego dobrego, no życzymy.
Wiedziałem, że Mikołaj to dobry człowiek.
No, ja wiedziałem, ja też wiem, że ja. Foteczkę chcesz?
No, pytasz oczywiście, ale widzę, że tutaj sprzęt profesjonalny. Mamy kameramena? Mamy.
Uśmiech.
Weź Mikołaja na ręce!
No i tak.
Weź Mikołaja na ręce!
No gdzie? Gdzie Mikołaja, jak mnie plecy łamią? Na barana! O!
Kubuś!
Welcome, Habibi!
Habibi!
Welcome, Poland!
No, Kubuś, zdrówka, trzymaj się, wesołych świąt. Wesołych świąt!
Mikołaj, ty kurwa rózgę.
Co ty mnie tu? Jaką pozę mam zrobić? Bo ty, Tymek,
Serduszko, serduszko!
Na kolano, na kolano!
jak się robi? Tak, trafiam, trafiam. Zobacz, oczami się uśmiecham.
Dobra, dzięki!
Zajebiście. No, piąteczka, trzymaj się, zdrówka.
Na święta.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt. I szczęśliwego nowego roku. No i tyle. No, lecimy dalej.
Fajnie prezenty, dużo ludzi do nas podbija. Ogólnie jeśli chodzi o imprezkę, no to fajnie się to wszystko rozkręca. Dużo samochodów przyjechało, fajnie poubieranych, głośnych, ciekawych. Yy, co dziwne, nie ma... O tym właśnie chciałem powiedzieć, że tutaj dużo się dzieje i co dziwne, nie ma w ogóle policji. Także to jest naprawdę dziwne jak na Warszawę i na W N R-a, nie ma wcale policji. Fajnie, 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 podoba mi się to.
Słuchajcie, zobaczcie, co znalazłem. Takie sanie potrzebuję. Witam serdecznie.
Witamy.
Mikołaj. A Filip.
Witam, Filip.
Filip, mógłbyś mi powiedzieć, gdzie takie sanie dostać?
Od świętego Mikołaja, że tak powiem, tutaj można tylko zobaczyć takie prezenty.
A, a opowiedziałbyś, ile masz tam kucyków pod maską dla czterysta.
czterysta. czterysta.
No to, no to mogłoby starczyć, żeby tam do tej mojej chałupy dolecieć, nie? Prawda, prawda. A powiedz mi, chodzi to to purko?
Nie purko.
Nie purko?
Nie purko.
Nie purka. Matko jedyna, ale zobacz. Tutaj kółeczko czarniutkie. Byłeś grzeczny w tym roku.
Oczywiście były.
Byłeś? Elfi, chodź tu. Damy.
Filip, maszyna losująca. Doma.
Dzięki, żelki.
No, na osłodę będzie miał.
Będziecie mieli
Na wieczorek.
Dziękuję bardzo.
na wieczorek. No i ładnie, ładnie. Już się zapytałem. Dobra, damy Filipowi spokój. Już nie będziemy, nie będziemy męczyć.
Nie będziemy go męczyć. Tak.
Trzymajcie się jeszcze raz. Miło było poznać.
Dzięki bardzo. Również.
Zdrówka, wesoły.
Na razie.
Daj mu, daj mu, synu! Byłeś grzeczny w tym roku?
Zawsze jestem grzeczny.
Dawaj to niespodziankę. A chcesz niespodziankę?
A daj.
Głośno mów, głośno mów.
Dla widza, dla widza da.
Dla widza.
Daj dla. Łaptówka.
Dzięki.
Zdrówka, wesołych, pogodnych.
I szerokich dróg. Dzięki wzajemnie.
O właśnie, i uważaj, żeby, bo tu gdzieś renifery mówią, że stoją.
Dobra, dzięki, też to napisać.
Trzymaj się, zdrówka, wesołych.
Dzięki, na razie.
Gdy dojechaliśmy na drugą miejscówkę, okazało się, że obsadzona przez policję, więc udaliśmy się na kreskę.
Dobra, widzowie, dojechaliśmy właśnie na ostatnią chyba dzisiaj miejscówkę. Oczywiście nie będziemy mówić, to jest tak zwane popularne C. Jak widzicie, furki, furki się ustawiają, wszyscy będą startować ze świateł po kolei. Pokażemy wam co nieco i tyle.
Chodź, będziemy już do tego.
Ogień, chłopaki, ogień!
Dla Mikołaja.
Dla Mikołaja dajcie mu!
O, patrz co jedzie. Patrz co jedzie kolejny.
Ładny, ja widziałem go, ładny wczoraj.
Ale, ale dobrze, ogień!
O.
Zabili jednego renifera. Oj, elfa porwali. Zobacz, w bagażniku elfa miał.
Oj, Dawidzia. Lepiej się chowaj.
Nasz dobry ziomek Tomczyk zaproponował, że możemy nagrać dla was rolkę z A czterdzieści pięć A M G z wewnątrz jego Audi S trzy, które już wcześniej wystąpiło u nas w odcinku z Warszawy. Warszawy. Jak możecie zobaczyć, pokonał Mercedesa bez większych problemów.
Bez szans, chłopaczek.
Więcej niestety dla was nie nagraliśmy, bo większość aut, które tego dnia przyjechały, były seryjnymi samochodami, które po prostu chciały uczestniczyć w tej klimatycznej imprezie. Pod tym względem trochę zawiedliśmy się, bo na regularne spoty W N R-a przyjeżdżają grube furki pokroju Ferrari, Porsche czy Lamborghini. Prawdopodobnie było to spowodowane zimową porą roku oraz okresem świątecznym. A w tym momencie przyjechała policja i szybko zakończyła to wydarzenie.
Jesteśmy pod Solnem Ferrari, gdzie byliśmy tak samo ostatnio. Dziś planowaliśmy wpłacić depozyt. W tych skarpetach naprawdę były pieniądze. Były po pięćsetkach spakowane, żeby wpłacić depozyt na jedno z Ferrari, lecz okazało się, że zamknięte, nikogo, nikt dzisiaj nie pracuje, więc
Nikt nam nie otworzył.
Co myślisz o policji?
Myślę, że jest Upierdliwa. Jeżeli chodzi o, o to, co my lubimy, to oni tego chyba nie lubią w ogóle. I są niszczycielami dobrej zabawy. No ale cóż, taka ich praca, nie? Za to im płacą i tego od nich wymagają, więc szanujemy i tyle. Ogólnie dzisiaj, jak na W N R-a i na to, i na warszawskie spoty, ogólnie jak na takie spoty właśnie, to dzisiaj prawie nie było w ogóle policji. Na pierwszym, tam jak byliśmy pod Narodowym, no to nie było policji wcale, a tutaj jak się, że tak powiem, ścigali na zamkniętej drodze, no to policja przyjechała bardzo, bardzo późno. I nawet tutaj z opinii różnych osób można było to usłyszeć, że naprawdę jak na W N R-a i jak na właśnie na tą miejscówkę to mega długo chłopaki pojeździli, także mega fajnie.
O!
No i pytaj go.
Byłeś grzeczny, Kubuś?
Ja cały rok jestem grzeczny.
Był grzeczny?
Coś oszukuje, ja tu przeczuwam hachment jakiś. Oszukuje.
Mandatu nie było?
No był, był jeden, był.
Przyznaj się, były, no to był niegrzeczny. Ale masz, tu wylosuj.
Masz nasująca?
Wylosuj, o.
Anaj. O.
O!
Cholera, o cholera, ale
Widziałeś, co dostałeś?
Mm.
Ku- Kubunia zje, będzie miał na dzisiejszy...
wy hojni jesteście.
Druga godzina. Powiem tak, ja już jestem...
Lekko al dente.
Już muszę jechać, bo renifery stygną. A Kubunia zje wieczorkiem i...
Oj, smaczne będzie.
I już nie pójdzie spać.
Za darmo, za darmo naj, zawsze najlepsze. Podziękował?
Od Mikołaja. A, a prezenty się dzisiaj spisały?
Najlepsze.
A, no to widziałeś, no nie wiem, z kim ty tańczysz, no.
Oj.
Mikołaj.
Podziękował?
Mikołaj! No.
To jest on, to jest on.
Elfa też możesz docenić.
Elf, elf,
<laughs> Elf Dawidzia to jest.
Ja daję tylko cukierki.
ale...
To jest Elf Dawidzia.
Elf pracuje dla Mikołaja.
Daj. A on mi dużo płaci.
A powiedzieć ci ciekawostkę?
Dawaj ciekawostkę.
Bo widzą, chłopie, w tych skarpetach oprócz cuksów
Je... No.
Już mówiłem.
mamy, chłopie, ale to mówiliśmy Dawida, a jemu mówię.
Tak, a ja mówię, trzeba powiedzieć.
Po pizzetki, chłopie. Jutro, bo dzisiaj byliśmy, przyjechali, nikt nie otwierał.
Depozyt.
Co ty gadasz?
Dzisiaj, jut... dzisiaj jak otworzą, odbieramy.
Miało być czerwone Ferrari. Bo
Tak?
Chłopie!
zepsuły się sanie.
A, ale które te czerwone?
Czerwone na święta, zobacz to.
Bo tu jest tych czerwonych, to jest od cholery.
A które pierwsze lepsze nie dają?
Pierwszy lepsze. To mi się podoba z żółtymi zaciskami, zobacz, o. Biorę to.
Ojej, ojej.
Mikołaj ma, nie?
Ref, renifery do odstawienia od razu idą.
No, dlatego zostawcie suba, pamiętajcie, bo bez was by to wszystko się nie udało.
Tak, i zapraszamy na Instagramka, macie go podpiętego tutaj. I na TikToczka.
Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, daj znać w komentarzu, a my nagramy film, gdzie pokażemy, jak to wygląda w sezonie.